Siema, jaki powinien być chrześcijanin? Postanowiłam zmierzyć się z tym pytaniem, które jest bardzo szerokie, ale jednak trzeba na nie odpowiedzieć, bo jest bardzo duża liczba podrabiańców, czyli osób, które tak naprawdę zniechęcają innych do poznawania Jezusa i prawdy pełnej Ewangelii. Jaki powinien zatem być chrześcijanin? Pierwsza cecha to powinien być radosny. Jeżeli chrześcijanin, którego spotykasz, nie jest radosny i nie promieniuje taką, nie chcę powiedzieć Bożą energią, no ale dobra, no z braku lepszego słownictwa niech już ujdzie. Jeżeli to nie jest osoba radosna, to już coś jest nie tak. I ustalmy fakty. Ja nie mam tu na myśli osoby, które przechodzą żałobę, tak? One są w tym momencie poza tym tokiem dyskusji, tak? Bo to jest całkiem inna sytuacja. Ale jeżeli spotykasz kogoś, kto jest chrześcijaninem, a jest wiecznie uciemiężony, ubity życiem i takie ojej, ojej, wszystkie nieszczęście świata, to coś jest nie tak z chrześcijaństwem tego człowieka. No nie. Jest powiedziane, zawsze się radujcie i właśnie Paweł, który to pisał, wcale nie miał nie wiadomo jak pięknego życia, bo prześladowania przechodził, no, ostre. Tak? I ja teraz to powiem wam z polskiego na nasze. Z polskiego na nasze. Chrześcijanin dla mnie to jest taka ulepszona turbowersja osoby, która po prostu jest życzliwa, uczciwa i godna zaufania. Mało, ale jednak bardzo dużo. I słuchajcie, chrześcijanin nie może powiedzieć, ja jestem nie z tego świata, moją ojczyzną jest niebo, ja się nie muszę dostosowywać do zasad tu panujących. Nie, nie. Jeżeli jest pewna umowa społeczna, jeżeli ludzie niewierzący, ateiści potrafią być uczciwi, rzetelni, pracowici, nienaganni, na przykład w pracy, to nie wiem, czym ty się chcesz tutaj jakby wytłumaczyć, jeżeli jesteś nygusem, oszustem i osobą, która kombinuje, jak zarobić i się nie narobić. No to nie, nie. Bóg mówi, że mamy pracować nie tak jak dla pracodawcy, tylko jak dla Pana. I tak się staram tą zasadą kierować. Nawet jak mi się coś nie chce zrobić, to sobie myślę, że robię to dla Jezusa. No a moja szefowa akurat to dostrzega, docenia, zauważa, więc akurat jest super. Ale nie zawsze tak było. I tej zasady się też trzymałam. Tak? Nie zawsze tak było i też się trzymałam, bo pracowałam też W różnych miejscach, tak to powiedzmy. Więc moi drodzy, nigdy chrześcijanin nie rezygnuje z taktu, kultury, empatii, wyczucia i zrozumienia. To, że chrześcijanin ma w sobie, że mamy w sobie Ducha Świętego, to jest, słuchajcie, taka wersja turbo. To jest turbo, takie nadprzyrodzone turbo do jakby takiego tradycyjnego oprogramowania, którym w moim odczuciu powinien mieć każdy. Bo uczciwość i bycie osobą taką odpowiedzialną, rzetelną, to jest minimum. To jest dla mnie norma. Tak mnie wychowała mama, tak mnie wychowała babcia. Obie mnie tak wychowały. To jest dla mnie ustawienie fabryczne. I to jest dla mnie taka prawidłowość, taka no, norma, no nie szał, nie szał, tylko norma. Tak zostałam wychowana. I osoba, która jest chrześcijanką bądź chrześcijaninem, ma prezentować takie cechy, które mamy dzięki Duchowi Świętemu. Czyli dary różne, pewną miłość do ludzi, tak? Że normalny człowiek by się tam na kogoś wkierwił niemiłosiernie, ale my przez wiarę, przez wiarę, nie przez emocje. Tylko dzisiaj to przeczytałam. Fred Price, chyba tak czytamy nazwisko tego autora, mówił, że do osób nielubianych jak mamy podchodzić? Są ludzie, których nie idzie lubić, co dopiero kochać. No i jak ta chrześcijańska miłość w ogóle, jak to ugryźć, tak? Bo kochaj bliźniego, kochaj bliźniego, tak? No wchodzi ktoś, kto ci po prostu żyły ci wypruwa z nerwów, co masz zrobić? Nie polegać na swoich emocjach, tylko przez wiarę kochać i szanować tą osobę. Przez wiarę, tak? Czyli ja w swoim cielesnym, w swojej cielesnej powłoce nie jestem w stanie tej osoby kochać, ale robię to. Dlaczego? Bo Duch Święty jest we mnie i On mnie do tego uzdalnia. Nie robię tego sama, robię to z Nim. To jest kochanie kogoś przez wiarę. I ja do czego zmierzam? Że tak na dobrą sprawę, gdyby ludzie podeszli do tematu, myślę, że w taki sposób, nie staraliby się wygrywać konkursu, kto jest największym dziwakiem i dziwolągiem, bo różnych ludzi w chrześcijańskim świecie spotkałam. No i niestety, nie osądzam nikogo, ale stwierdzam fakt, że pewne zachowania są zwyczajnie dziwne, a naszym zadaniem jest nie tylko pięknie żyć, radośnie żyć z Jezusem Chrystusem, ale też świecić światłem tak, aby ludzi przyciągać do Jezusa.
Przyciągać, my mamy być reklamą. To tak jak jest jakaś gwiazda i ona reklamuje na przykład, nie wiem, podkład do twarzy albo i inny kosmetyk. Ona ma być marką, taką reprezentować markę, ona ma być takim słupem reklamowym, tak? Jeżeli ktoś reklamuje produkty do włosów, no to włosy mają być nienaganne. Jeżeli reklamuje ktoś, nie wiem, klinikę dentystyczną, no to ma mieć zęby Hollywood Smile. Jeżeli my mamy iść w świat i reklamować Jezusa Chrystusa, to mamy reklamować pełnię chrześcijańskiego życia, pełną Ewangelię, czyli nie bieda, ubóstwo, dziwolągi, jakieś takie, wiecie, niektórzy myślą, że oni są im bardziej oderwani od rzeczywistości, tym lepiej, tym większe jest upodobanie, nie wiem, tym z większym upodobaniem Pan patrzy na nich, a Pan pewnie siedzi i mówi, o matko, nie dość, że sam nie korzysta, to jeszcze ludzi zniechęca. No, nie możemy być, ja tak marketingowo podchodzę, no ale no sorry, no Biblia tak mówi. Obłudnie albo szczerze, ale aby Ewangelia była głoszona. My walczymy o ludzi, walczymy o duszę, walczymy o ich zbawienie i też mamy w tym pięknie żyć. Też mamy cudownie cieszyć się każdym dniem. No bo dlaczego nie? Jeżeli jesteśmy tak drogo kupieni, to tak jak ty umarłbyś, Dalej, kochani, co jeszcze? Chrześcijanin nie powinien być taką sierotą utabaczoną i pierdołą saską, która po prostu nie potrafi sobie poradzić z, nie wiem, problemami życia codziennego, typu, nie wiem, znalezienie pracy, może się znaleźć jakiś przestój, tak? Ale chrześcijanin, który ja będę żyć i wielbić Pana i siedzi w domu i w zasadzie no, nic nie robi innego, jego życie jest w rozsypce, bądź w jej rozsypce, w przypadku jej, to słuchajcie, trochę no taki, no marna przysługa dla Jezusa. Nasze życie ma gloryfikować Pana. Nasze życie ma zachęcać, a nie zniechęcać. Patrząc na twoje życie, ktoś, kto nie jest nawrócony, ma powiedzieć: wow, szczęśliwa dziewczyna, radosna, radosny chłop, kurczę, pełen miłości, pełen życzliwości, pełen szacunku, kultury, taktu, wierzący. Bóg mu błogosławi, naprawdę umie żyć Umie żyć tak chwalebnie, bym powiedziała. A co to jest chwała? Siedzenie w biedzie i klepanie, i narzekanie, i wszystko w życiu jest nie tak i w za ciasnym berecie. No nie, no nie, absolutnie nie. Więc nie róbmy siary Jezusowi, robiąc siebie pierdołę saską i gadając wszem i wobec, że ja jestem przy Panu, ja jestem chrześcijaninem, ja jestem chrześcijaninem. Zrób ze sobą porządek, a potem ogarnij kuwetę, a potem podkładaj pod tego Jezusa. I to będzie uczciwe. Okej? Tak.